Uczniowie i nauczyciele niepublicznej szkoły Aslan w Głogowie przygotowują się do przyjazdu gości ze szkoły w Turcji i Hiszpanii. Wymiana uczniów odbywa się w ramach projektu Comenius.
Tygodniowa wizyta rozpocznie się w niedzielę.
Z Turcji spodziewamy się czternaście dzieci, z Hiszpanii piątki, plus sześciu nauczycieli.
Na pewno będą zajęcia warsztatowe dla wszystkich dzieci, które biorą udział jak gdyby w tym projekcie i zamierzamy jak gdyby to przeprowadzić w laboratorium.
Jest to program, projekt, jeśli chodzi o zmiany w pogodzie, w klimacie naszej Ziemi, także dzieci biorą udział w takich przyrodniczych konkursach, projektach. No i oczywiście bardzo naciskamy na język angielski, stąd też wymiany międzynarodowe, żeby dzieci mogły wykorzystać język, którego się uczą.
Dzieci nocować będą w domach rodzinnych uczniów szkoły Aslan. Wiadomo już, że będzie rewizyta.
Na przełomie kwietnia i maja wylatujemy z naszymi uczniami do Turcji i później być może jeszcze przed wakacjami lub tuż po wakacjach lecimy do Hiszpanii.